A to jest...
No dobra.
To jest spoko nawet. To jest spoko. Często się tutaj baguje ekran wczytywania i widzisz mapę od spodu.
<laughs> Szturmowca biorę. No, jakiś frajer jest, kurde, tym dowódcą.
Nie pamiętam w ogóle, czy w poprzednich Battlefieldach było tak, że jak miałeś takie tryby, to czasami... Tu, o, w ogóle dało mi inną klasę niż sobie piknąłem, ale to typika.
No.
Oj, nie mogę się ruszać, to też fajnie. Zbugowałem się jak coś. Yy,
Wyjdziesz, wejdziesz, czy...
nie wiem.
Jak nie, to wyjdę najwyżej.
Yy, powaliłem się samemu. Może to, to pomoże. Yy, co ja miałem ci powiedzieć? Kurwa, miałem ci coś powiedzieć. Nie odnośnie Ba- Battlefielda miałem coś powiedzieć, ale już nie wiem co. A, czy w poprzednim Battlefieldzie też tak było, ale czasami jest tak, że dostajesz mniejszą mapkę na początku, a później na przykład większy, więcej terenów się odblokowywuje. Nie pamiętam, żeby tak było w poprzednim Battlefieldach. Tak szczerze. Albo ja po prostu nie grałem.
Kurwa mać!
O, widzę, jak leżysz.
No nawet nie biegnij, bo tam jest z pięciu typa na dole, nie?
Widzę, jak się podajesz.
Respię na tobie.
O, się zrespiłeś.
Gdzie ten ziomek? Tam jest typo. Kurwa! Na prosto przede mną.
Muszę tam dobiec jeszcze.
Już mnie podnieśli. No, chyba go zdjęli też, dobra, git.
O, już wbiegnam na punkt w ogóle. Nade mną biegli dwóch.
Kurde, bo my w ogóle nie jesteśmy obok siebie, fany. <laughs> Ja się...
No wiem, bo nie, mo nie mogę dojść do ciebie.
I... Padłem jak coś, to się zrespię na twoich plecach. Daj mi moment.
Ja się zrespię na A.
Na A.
Podbiegniałem pod B sobie.
Dobra, to ja jestem z tobą.
Pod B, pod C.
Okej.
B, powiem ci, że to jest taki zajebisty site. To jest najlepszy site.
Nie mogę się na tobie w ten, bo w walce jesteś niby. Lol. Gdzie jest B, ty? Bo ja B nie widzę. A tu, dobra.
Tutaj. To jest taki zajebisty site, tam jak się dobrze ustawisz, to nikt tam nie wejdzie. Kocham tam kampić.
Przejęli chłopaki? Przejęli chyba.
No, nawet dostaliśmy punkty.
Sigma. Najwięcej punktów jest za przejęcie.
Jestem za tobie. Ziomki tu są przed nami.
Gdzie tu jest to wyjście?
Kurwa! Przede mną za ciężarówką. Na prosto był.
Widzę. Leży jeden. Jeszcze jeden. O, jeszcze lewo.
Jeszcze jeden wychodzi.
Jeszcze lewo miałem. Poczekaj, może podniosę cię.
Dwóch tam jest, dwóch tam jest. Jak coś. No dalej ich widzę za, za tym. Pod samymi schodami jakby.
Jeszcze na górze jest. Kurwa, ten na górze mnie zdjął.
Na stronie. Dobra, luzik. To się zrespimy zaraz na B. O, podniósł się.
Ja mnie zrespił.
Dobra, ja się podniosę, zrespię na tobie.
Bo ja się chowam. Kurwa, ilu nas tu jest? Ale wiem, że to jest przegrany mecz jakby co.
Jestem.
Bo wszyscy biegamy za sobą. Cała, cała kurwa ten. Ci ludzie czasami są tak w tej gierce niedojebani umysłowo. Wiesz, masz na przykład, powiedzmy masz pięć sajtów.
No.
I oni zamiast, zamiast się podzielić, nie wiem, dwadzieścia osób tu, dwadzieścia osób tu, dwadzieścia osób tu, czy tam ile tam jest, to oni chłopie wszyscy za sobą biegają. I o jeden punkt każdy walczy.
Coś mi w plecy kurwa strzelało.
Ajajaj.
I gdzie jest to D? A na górze. Nade mną, ta?
No, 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 no. On jest na takim balkonie.
Jak tam wejść? Tu jest, dobra, wejście.
Kurwa. Masz.
Kurwa, Ghost Rider biegał jakiś. Ja pierdolę, na czterech typów biegł. Hmm. Ale se dednę, bo mam magazynek nowy. Do tej, do broni. Się odblokował.
Ja, ja se E przejmuję.
To se dostosuję. Będę miał magazyneczek większy. Ile on miał?
Czemu on się wysadził? <laughs> Co jest?
Cześć, co?
Ziomek... Ziomek self-killa jebnął.
Ej, bez sensu ten magazynek, co odblokowałem.
A jaki odblokowałeś?
No ten e, tańszy, co tam jest i się okazuje, że on kurwa daje szybsze przeładowanie. To ja na pewno zdążę przeładować szybciej. Wolę mieć większą mobilność. Idę na D. Dworem. Za tobą jestem jak coś.
No, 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 widzę. Na, na górze? Na górze na schodach.
Tak, podniosłem. Znaczy, zabiłem. Idę na schody.
Ja go dobiłem. Zbrodnia wojenna tak zwana.
Jeszcze jeden, dwóch tu siedzi na kutasią w ogóle na górze samej. Tam gdzie ja leżę. Nade mną dwóch typów jest.
Widzę, widzę, widzę.
O!
Kurwa, z kosy go chciałem zabić, no.
<laughs> Widziałem i ci nie pykła ta.
Czemu ta kosa... Nie, ona, ja trafiłem, tylko za siedemdziesiąt pięć kosa bije.
A.
Trzeba dwa razy uderzyć.
Dobra, bierzemy D. Ale serio, ile tu kurwa ludzi przybiegło na to D.
Jebana kostka masz.
Siema. Dawaj na C pobiegniemy.
No co? Dobra.
Na C, no.
Yy, minus sto.
Da, lewo na i bli blisko nas.
Leży.
Dobra.
Widzę, widzę. No pompa, halo.
Po, y, obiega cię. Wychyla. Dobra, nice.
Nie, dostałem snajpę.
Ziomek biegnie do nas. Nie biegnie. Panie!
Chyba nie biegnie, oni są pod nami.
Podnieś mnie, mordo. No i umarłem. Ej, na E idą od tyłu jak coś goście, ja na E idę.
Jestem pod A bardziej.
Leżysz. Cepie. Ja pierdolę, ej, czy ja się muszę w takie korytarze wdupiać?
Oj chuj.
Ty, ja wbiegam i czterech gości jest na, w korytarzu, nie?
No.
Pany, plecy ci już gości robi.
W tym garażu.
Gości robi plecy.
No wychyl.
Respię na C ogólnie.
Chujwo mała.
Nie, nie gin, czekaj.
No ja zginąłem.
Daj info, daj info, gdzie on jest.
No tu gdzieś pobiegł, do środka, do budynku chyba biegł.
Okej.
Jest na tobie gdzieś.
Zabiłem tu jednego. Tu się rozpierdol dzieje, kurwa mać. No z czego ja dostaję? Jaka kurwa granatnikowa?
Z tego.
Na górze jest, na, w tym przejściu.
A to, to jest zajebiste. No ja tu próbuję wejść, ale co chwilę ktoś wychyla. Podnieść się?
No jak możesz, to tak.
Spróbuję, spróbuję podejść.
Ktoś na mnie jest, ale nie, nie ten.
A to nasz jest.
No i nie, nie ma wyjebane, nie?
Czekaj.
Trzymam, trzymam. Dziękuję.
Fajnie, że tu trzeba kliknąć, nie trzeba tego trzymać. Jakby to trzeba było jeszcze trzymać, to by było gdzieś.
Jest tam nadal, czy nie?
Ta jest, jest, jest sześćdziesiąt dostał.
Na blisko koło nas. Lewo. Dwóch. Za ścianką, za murkiem. Chyba go ktoś zabił w plecy, mi się wydaje. Dziękuję. Reloada mam. Dobra, lecę za tobą.
Ty, na drodze goście biegają.
A tu... Tu B.
O.
No leżysz.
Wyjebałem, no.
Kurwa, a za nami jeszcze. Wszedł już po schodach to.
Dobra, respawnuję.
Ten ziomek tam patrzył.
Respawnuję. Dobra, na ziomeczkach respawn naszych. Na B.
I co?
Kogo on napierdala?
Swoich, bo tu czasami nie wyświetla tego. Że to jest twój. Z automatu.
Leży typo.
Tak zwane zbrodnie wojenne. E, prawo na schodach.
Leży.
Leży. Jeszcze jeden.
Idziemy lewą stroną D? Na schodach? Gdzie ty jesteś?
Gdzie? Tu będę.
No tu lewo, chodź.
No tu jest ich spawn, co nie?
No to git. On. Idziemy ich napierdalać.
I snajpa się już nas patrzy. Oj. Prawie główka.
Ale bym powiedział, że już na kurwia.
Prawie baskata dostał. pięćdziesiąt dostał.
dwadzieścia siedem ode mnie. Cyk, plecunie. No nie, no ty kurwo! Zrespił się na tym, na znaczniku już chciałem rozwalać. Dzięki. Uważaj, bo tu znacznik jest. Ten do odradzania. Czy on się...
Wiem, gdzie jest.
Tu. Już.
Oj, plecy snajpa. Celuję w nas. Jak nie podniesiesz, to ja padnę, patrz. A jednak nie. Jednak słaby movement ma. Słaby ten refleks. Wszedł chłop, leży.
Ja pierdolę.
A ten snajper jeban, no dalej tam siedzi, no co za...
Ja idę na E już jak coś.
Wiem, ale...
Olej go. Plecy dostawałem.
No, u, to, to nasz.
Mam go. Mam jedną kulę.
Ja mam ostatni magazynek i chłop do mnie biegnie. Dobra, leży.
Z prawej dwóch. Zginiesz raczej.
Kurwa, pistolet się wyjmuje, jak ja tego nienawidzę, no.
Ale naprawdę, ej, brakuje kurwa dawania komuś amunicji, nie?
No, brakuje tego ammo w chuj, tak szczerze.
Jak ktoś jest chujowy, to mu nie brakuje i ginie ten, ale no kurwa.
No, a tu jest trzy magazynki, to jest szczerze mega mało jak na to, ile tu żyje.
No na, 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 na z tym. Na y, normalnym trybie, no to tak. Czy to ja już wypi...
Pod B możesz sobie wyłączyć ceły jak coś. Jak na daleko strzelasz.
O, gościu ammo rzucił.
Widzę. Jeszcze. Za nami jeszcze.
Dostał heada, jeszcze jeden tam jest.
A, on leży na tych schodach.
Tak.
Ja, nie, ja myślałem, że on nad nim jest.
Dostałem z góry.
O, tu czterech jest jak coś, tu czterech jest.
Zabiłem go jak... O, tu pięciu jest nawet, no.
No ja się poddaję.
Dobra, ja się poddaję, no też nie ma sensu. Jak akurat była amunicja, nie? <laughs>
A wezmę sobie tego ziomka z amunicją.
To dawaj.
A, ja mam M-kę przy nim poddostosowaną.
Jestem za tobą. A, bo tu te schody są aż tak zrobione, dobra. A to nasz, przepraszam. <laughs>
Oj, witam kolego. Patrz. Cyk. Ciągnie kolega za plecy, jak ja go jednym chwytem.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, ja poszedłem dalej. Patrol.
Aha.
Oj, właśnie widzę.
Gość kurwa wszedł na piętro tam koło mnie z pompą. Nice.
Widzę, nie żyje.
Nawet nie wiem kiedy tam wszedł, nie? Dziękuję.
Kurwa, tu jeszcze jeden ochłapek. Punkty mi dajcie za tę reanimację, a nie.
Kurwa, jak daleko. Masz ammo? Ja muszę podbiec do ciebie i kliknąć, czy jak to wygląda?
Nie, chodź. Gdzie jesteś?
No tu. O, nice.
Poczekaj, rzuciłem się. Ty to widzisz? Ja tego nie widzę w ogóle.
Tak, uzupełnia mi ammo, no. Uzupełnia.
A, a mi z automatyczny, no to, to jest fajne. A to nie wyrzuciło tego buga jakby.
Tam jest tylu gości.
Chłopie. A ja nie mam tego do strzelania. Masz, strzelaj granatnikiem tam. O kurwa, spadłem na dół. Apteczkę rzuciłem na dół. Bazę nam tu robię na dole.
<laughs> Się spierdolił na dół.
Ściany, ściany, ściany rozstawiam, poczekaj.
Ja jeszcze na górze jestem.
Ja z tej ściany rozstawiam już, jakbyś spadł.
Kogo tam już nie ma, dobra, schodzę do ciebie. Po amunicję.
Chodź do bazy.
Siema.
Witam.
Torba z zaopatrzeniem, oznacz.
Amunicji nie mam jeszcze.
Dobra, dawaj na B.
Jak ja tu bazę, chłopie, zrobiłem.
No i chuj w bazę. Chyba to jest wojna, nie ma co się opierdalać. Gdzie tu jest wejście? Reload.
Jest, leży? Leży.
Na schodach jeszcze stoi jeden. Zabili go. Dziękuję. Lecę do góry.
Ja tu pompy nie mam, zapomniałem.
Najdzik na gra na ten.
Leżę, no ja pier...
Teraz wrócę po ciebie.
Zginąłeś? Gdzie ty jesteś? A tam jesteś.
Nie, pod schodami na zewnątrz.
Kurde, gdzie ty jesteś? Ja nie wiem, jak tu wejść. A dobra, jestem.
Nie, nie wiem, czy zdążysz. Nie zdążysz, nie zdążysz.
Jestem, jestem, jestem. No nie!
No i chuj, umarłem.
Przyjacielu!
Powodzenia. Witam.
Siema. A cię wskrzesiło, kurwa?
Drugie życie dostałem. Ej, tu na dole, na dole. Dobra, leży.
Nice. Czyli kurwa się wskrzesiłeś niż Jezus. Ale pięknie w plecki!
Plecy?
Kurde, przeżył! Tu wszedł do tego.
Daleko, daleko, daleko. Oj, oj, oj.
Ale mi wyjebał! No bez jaj.
Poczekaj.
Dzięki.
Po, po, podnoś się. Tu jest chłop, tu jest chłop, tu jest chłop.
Gdzie? No, nie wiem, nie wiedziałem gdzie.
O.
Cały czas tam siedzi.
Stał za ścianą właśnie.
No.
Za, za, za ścianą.
Jeszcze kumpel się na nim zrespił też. O kurde, ty przy tym B to jest w chuj osób, no.
Ale tam osób najebało mi tyle. No, no właśnie.
Respię na tym ziomeczku naszym.
O, koniec.
Esunia, klasunia, ile ja miałem? Ej, siedemnaście siedem miałem, a ty miałeś trzynaście jedenaście, nice.
Powiem ci taką e, ciekawostkę, jak ci brakuje killa, to jak się skończy gierka, to jeszcze możesz zabijać, jakby co.
<laughs> Jak?
No, da się strzelać normalnie i ci killa zalicza.
Yes.
Jak masz przeciwnika.
Rekord, szesnaście zabójstw w testej.
Ja mam rekord z tego podnoszenia.
O, levelik, czwarty, szeregowy, nice.
Jeszcze jedną zagram, bo ziomek już pisze, że piętnaście minut będzie.
No to no spokojnie. Hamulec, dodatki jakieś, dobra, git.
O.